Mamuka rzucił się na Paulinę, bestialsko ją pobił. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj chcemy opowiedzieć o sprawie, która wydarzyła się w Łodzi. Wydarzyła się w sumie niedawno, bo to był rok dwa tysiące osiemnasty. Sprawa też niestety powiem, że wyjątkowa, okrutna. Człowieka, który to zrobił, nazywano rzeźnikiem z Gruzji. Sprawa, która zszokowała nie tylko mieszkańców Łodzi, ale myślę i całej Polski. Wyjątkowo brutalna. I sprawa, która, no taka refleksja, że czasami w życiu człowieka jest jakieś takie fatum, bo gdyby Paulina wyszła z klubu dwie minuty wcześniej albo później, to nigdy by tego człowieka na swojej drodze nie spotkała. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Paulina była młodą, zaledwie dwudziestoośmioletnią dziewczyną. Jak młoda dziewczyna lubiła także się bawić, była wesoła, miała kochających rodziców, kochające rodzeństwo. No taka zwykła, normalna dziewczyna. dziewiętnastego października dwa tysiące osiemnastego roku poszła do klubu przy ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. Tam spotkała się ze swoimi znajomymi, tam się również w tym klubie bawiła. Z klubu wychodzi mniej więcej około godziny siódmej. Idzie w towarzystwie swojego kolegi, ale po pewnym czasie kolega idzie do siebie, Paulina zostaje sama. Mniej więcej godzinę później, to już jest godzina około ósmej, skrzyżowanie ulicy Zielonej i Kościuszki, kamery monitoringu miejskiego widzą Paulinę, jak idzie w towarzystwie pewnego mężczyzny. trzydziestodziewięcioletni Mamuka jest Gruzinem. Przyjechał tutaj do Polski kilka miesięcy wcześniej. Pracował na budowach, ale tak naprawdę Mamuka jest rzeźnikiem. W, u siebie w kraju zajmował się rozbieraniem mięsa. No, świetnie władał nożem. Ten nóż był jego, powiedziałbym, takim narzędziem, które zawsze mu towarzyszyło. Mamuka mieszkał w hostelu przy ulicy Żeromskiego. Tam mieszkał wspólnie z dwoma swoimi krajanami, z trzydziestoośmiolatkiem i czterdziestojednolatkiem. Z nimi także mieszkała czterdziestoczteroletnia Białorusinka. I w tym samym czasie, kiedy Paulina wychodzi z klubu, Mamuka wraca do siebie do hostelu.
Zobaczył Paulinę, bo przecież nie znali się, nigdy się wcześniej nie widzieli i kamery widzą ich, jak idą razem. Tu jest pytanie, ponieważ śledczy też stawiali to pytanie, dlaczego Paulina z nim poszła. Ja myślę, że dlatego, że już wtedy mógł straszyć ją nożem, że była steroryzowana i po prostu bała się tego człowieka. Później kamery rejestrują Paulinę i Mamukę, jak wchodzą do niego do domu, do hostelu. Jest godzina, kiedy Paulina tam wchodzi, natomiast nie ma już zapisu, że Paulina z tego mieszkania i z tego domu wychodzi. Rozpoczynają się oczywiście poszukiwania Pauliny. Na razie bez skutku, chociaż policjanci bardzo szybko trafiają na te nagrania. Sześć dni później w okolicach Stawów Jana, tak się nazywa ta okolica w Chojnach, pewien człowiek idzie pomiędzy zaroślami i w którymś momencie widzi taką dużą torbę. No, ta torba go niepokoi, powiadamia o tym policję. Kiedy policjanci otwierają torbę, no, okazuje się, że w środku jest ludzkie ciało. No, prawdziwa makabra. Okazało się, że to jest właśnie ciało Pauliny. Sekcja zwłok wykazała, że dziewczyna została zabita w okrutny sposób, że wręcz bestialsko została pobita, ale tym, co spowodowało bezpośrednio śmierć, to trzy ciosy nożem zadane w szyję. Te ciosy spowodowały, że Paulina po prostu się wykrwawiła. Bardzo szybko też policjanci ustalili, kim może być zabójca. Oczywiście wszystkie tropy, ślady prowadziły do Mamuki. Mamuka, pokazano jego zdjęcie. Mamuka to taki silny człowiek, metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, ale potężna sylwetka, broda, wąsy. No, powiedziałbym, że to typ takiego niedźwiedzia. Mamuka był poszukiwany, rozpoczęły się poszukiwania. Sam Mamuka natomiast wiedział doskonale o tym, że za zbrodnię będzie poszukiwany. Nie czekał na to, aż policjanci będą go szukać. Na w Łodzi, na Łódź Kaliska, na stacji wsiadł do pociągu i pojechał do Warszawy. W Warszawie znalazł busa, który jechał na Ukrainę, wsiadł do tego busa i ukrył się na Ukrainie.
W tym czasie policjanci ustalili, jak doszło do zabójstwa. Wiemy, że stało się to właśnie w tym mieszkaniu przy ulicy Żeromskiego. Mamuka rzucił się na Paulinę, bestialsko ją pobił. Ja nie będę epatował szczegółami, bo one są oczywiście drastyczne. Każdy z nas może sobie wyobrazić, jak mogło to być. Niemniej Paulina została dotkliwie pobita, zgwałcona, a później zadał jej te trzy ciosy nożem, które spowodowały śmierć. Kiedy Mamuka zorientował się, że Paulina już nie żyje, owinął jej ciało w folię, potem zapakował do torby. O osiemnastej wezwał taksówkę i tą taksówką zawiózł ciało Pauliny właśnie w okolice stawów Jana. Wcześniej jeszcze posprzątał mieszkanie, wyniósł zakrwawiony dywan, wyniósł części garderoby Pauliny, wrzucił to wszystko do pobliskiego konteneru. Tam później te wszystkie rzeczy znaleźli policjanci. Okazało się także, że o zabójstwie Pauliny wiedzieli jego krajanie, to ci dwaj, którzy razem z nim w hostelu mieszkali, no ale policji o tym nie powiadomili. Rozpoczęły się poszukiwania Mamuki. Wszystkie ślady, tropy prowadziły właśnie do Ukrainy. Było wiadomo, że przekroczył granicę. W którymś momencie Mamuka popełnił błąd. Zalogował się w internecie, przypuszczalnie szukał informacji na temat tego, co zrobił, na temat tego, czy policjanci są na jego tropie. No, ten ślad doprowadził do tego, że pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku w Kijowie policjanci ukraińscy zatrzymali go, jak szedł po prostu ulicą. W tym momencie trafił już do aresztu, no i miał zostać przekazany do Polski. Potem rozpoczął się jego proces ekstradycyjny. No, Mamuka stosował różnego rodzaju chwyty, zabiegi mm, po to, żeby nie trafić do Polski. Udawał niepoczytalnego. W którymś momencie, nawet w czasie rozprawy w sądzie w Kijowie, zranił się ostrym narzędziem, starał się o status uchodźcy. No, mnóstwo tego rodzaju zabiegów. Nawet w, w którymś momencie do sprawy włączył się prokurator generalny Ukrainy, ale to wszystko spełzło na niczym. Został przekazany w ręce Polaków, przewieziony wojskową kasą właśnie do Polski, do Piotrkowa Trybunalskiego i tutaj oczekiwał na rozpoczęcie rozprawy. Już w maju tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, Sąd Okręgowy w Łodzi skazał już w tej chwili tego czterdziestojednoletniego Gruzina na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Pewnie wiele osób, w tym i rodzina Pauliny, nie takiego wyroku się spodziewała. Niemniej taki ro-, wyrok otrzymał. Jego możliwe zwolnienie warunkowe będzie po dwudziestu latach odsiadki, więc Gruzin w tej chwili odbywa karę. Na karę więzienia zostali skazani także jego dwaj krajanie. To są ci Gruzini, którzy byli w mieszkaniu. Jeden dostał dwa lata i cztery miesiące za to, że nie powiadomił organów ścigania o zabójstwie i jednocześnie pomagał w zacieraniu śladów, a drugi dostał dwa lata właśnie za to, że nie powiadomił policji. To była jedna z najgłośniejszych spraw nie tylko w Polsce, ale także i w Gruzji. Media w Gruzji wiele o tym pisały, nawet było takie stwierdzenie w którymś momencie, że naród gruziński wstydzi się za niego. Ja niekoniecznie uważam, żeby porządni ludzie musieli wstydzić się za jednego bandytę. I w tej chwili ta historia tak się skończyła. Tyle na dzisiaj. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek. No i tradycyjnie trzymajcie się.